Bilguun Ariunbaatar, dobrze mówię?
Tak, jak najbardziej, Tomek.
Widziałeś? Bez przypominania sobie, bez zapisów. E, powiem ci tak, byłeś dzisiaj w ogniu cyklonu, ja nawet myślałem, czy to się w ogóle nie wymknie wszystko spod kontroli, bo e, no takiej konferencji muszę przyznać, że dawno nie pamiętam, żeby tak żywo, żywiołowo reagowała publiczność, była policja, e, tylko za przeproszeniem dziada z babą się jeszcze tu spodziewałem i, i bombardowania e, tego obiektu, ale okej, przetrwaliśmy. Jak ty oceniasz ze swojej perspektywy to?
No wydaje mi się, że tak, rzeczywiście chłopa przebranego za babę też zabrakło. Jakby jeśli chodzi o no, ilość tych dymów, to przerosła moje jakiekolwiek pojęcie o tym, a ja mam małe, no więc w sumie niby niedużo. Ale przede wszystkim z początku miałem,
I, ile dymów było z, rozpisanych w scenariuszu, a ile wyszło?
no jeśli chodzi o, o dymy takie po prostu, bo jakby to powiedzieć must have'y, no to one były, tylko one po prostu same osoby przychodząc, to wiadomo było, że równały się dymy, prawda? Ale jeżeli chodzi o mnie, no to ja byłem zaskoczony pewnymi kwestiami.
Skoku na stół na przykład przez kilku zawodników?
Ja tam biegłem po ludzi. <laughs> Najgorsze, że ja na ucho od realizatora miałem dwa razy ciszej niż resztę ludzi. A w ogóle dziwny pomysł, że, że, że ludzie na scenie są na uchu u mnie, więc jakby jako że oni byli za głośno, no to też miałem powariowane w głowie. Nie potrafiłem zareagować dostatecznie dobrze na coś, bo czego nie słyszałem. Więc biegłem tam na, na tyły, <laughs> a tam w ogóle jacyś atecy i ja byłem totalnie...
Facet cię pogonił z karabinem, wymierzył i mówi, kurde gościu,
Tak, dokładnie. I odwracam się, patrzę, a tam...
śmierć zajrzała ci w oczy?
Zajrzała trochę jakby tak, ale odwróciłem się, popatrzyłem i wtedy ci, których zostawiłem na scenie, to oni skakali na stole.
Słuchaj, ja, ja to widziałem przez moment, ale mówię, wychodzę stąd, bo jeszcze będę zamieszany w coś.
No tak. Ja widziałem. Ja widziałem twój uśmieszek z tą kamerą, tak. <laughs>
Już się cieszyłem, że nagrałem dymy, bo mówię, kurde, nie wiem, w którym momencie tutaj przerwać albo odpalić, bo, bo po prostu to komedia jedna wielka, ale okej, konferencja chyba udana.
Szczerze mówiąc, ja z siebie nie jestem zadowolony, bo miałem ten problem, że po prostu w głowie miałem tajfun jakiś. Od połowy tej przerwy, no to było lepiej, bo ja totalnie już słyszałem ludzi i wtedy już mogę powiedzieć, że to byłem ja, z czystym sumieniem. Ale poprzednio no naprawdę było ciężko.
To pierwszy przedstartowy stres pewnie wszedł i tam zwalasz teraz na słuchawkę, ale wiadomo, że stres, tak? Trzeba ten stres rozładować, dwa kielichy i poszło, tak? Czy, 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 czy dwa węgorze, jak to niektórzy mówią w dzisiejszych czasach, chociaż ostatnio to gdzieś podpatrzyłem.
Ja, ja ryb rzadko nie jadam.
Żadnej ryby, tak?
Tak, tak.
Rozumiem. Słuchaj, co ci najbardziej przeraziło na tej konferencji, a co cię in plus zaskoczyło?
In plus było to, że no, no wiesz, też powiem, że w ostatniej chwili bardzo dużo naszych zawodników odpadło, bo ja to trochę siedzę w tej organizacji i tak um, krok po kroku dostaję informacje, no ale zrobiliśmy, tak, ten odpada, temu się nie podoba, ten chce renegocjować kontrakt, prawda?
Ten walczy, ten nie, tak?
Mimo że podpisał i chodził w naszej koszulce, więc jakby dla mnie są ciekawe niektóre rzeczy.
Oddał koszulkę potem, czy nie?
No nie, no znając go to może spalił. Mam nadzieję, że nie.
No, będzie reklamował chociaż firmę dalej gdzieś.
Tak, dokładnie. Wydaje mi się, że no, ciężko jest rozmawiać z influencerami, bo niektórzy potrafią po prostu zachowywać, jakby postradali rozumy, że to są, jak Fryderyk Nietzsche mówił, nad ludźmi, prawda? To nie jest do końca prawda i trzeba to jakoś regulować. I oby nie zrozumieli, jakby do, oby, oby do tych, do tych ludzi nie dotarło to dopiero po fakcie. No.
Okej, jak w tej chwili plan do gali będzie wyglądał najbliższej, bo konferencję mamy już jakby zamkniętą, pewnie zobaczymy notowania w internecie, jak wyglądają i jak ta konferencja została odebrana przez fanów, ale jaki jest plan teraz na najbliższe dni, tygodnie?
Najbliższe dni, no to jutro mamy, kręcimy trailer, gdzie, gdzie ja właśnie będę go y, scalał. Mam taki pomysł fajny, zobaczymy, mam nadzieję, że się uda, że, że nie będzie problemu z obudzeniem wszystkich na rano. Ale wydaje mi się, że no jestem dobrej myśli. Tak fantazjujemy trochę, ale właśnie na tym to polega, żeby naszą, nasze wyobrażenia przeistoczyć w rzeczywistość. No dzisiaj to tak
Wyśrubowało, co?
totalnie, trochę nas poniosło, wybuchło to wszystko. <laughs>
Okej, ale powiedzmy ta skala, skala, jakby to powiedzieć, nie przekroczyła dopuszczalnej granicy chyba i gdzieś tam pewnie jak dzisiaj chce się zaistnieć frikową organizacją, to trzeba dać coś ekstra i dzisiaj chyba było tego coś ekstra aż, aż nadto.
Tak, było bardzo fajnie. No ja trochę żałuję rzeczywiście, że byłem trochę nieobecny przez połowę tego i nie potrafiłem tego okiełznać, prawda? Jedynie co mogłem krzyczeć to dosyć, dosyć ochrona. <laughs>
Cały czas słyszałeś ochrona, tak? Nie, ale ochrona widziałem reagowała, także widać, że byli przygotowani na jakieś zadymy ostro.
Tak, nawet mi się oberwało na przywitanie. Mogę pokazać, jak chcesz.
Pokaż.
O, tu mam rozcięte.
A, masz, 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 widziałem.
No.
No, cóż, drwa ląbią, wióry lecą, mówi polskie powiedzenie.
Dokładnie.
A co mówi mongolskie powiedzenie o takich sytuacjach?
Um, szczerze nie ma, nie ma takiego, że, że jeżeli się biją, to uciekaj, albo się oberwie, jeżeli tam jest draka. Um, muchni... Muchni carca sundaran i ur, tak się mówi. Czyli jak powiesz komuś, żeby coś zrobił złej osobie, to będziesz miał długi z tego, <laughs> z tego jakby czegoś, tego fenomenu.
Nie rozumiem, ale nieważne. Dzisiaj wielu rzeczy nie rozumieliśmy. Konferencja za nami. Bilguun Ariunbaatar podsumował tą konferencję. Bardzo się z tego cieszę. No i czekam na kolejne i myślę, że skala dymów nie spadnie, a będzie jeszcze większa, więc szykujemy następne, następne kamery do, do tego, żeby złapać to, chociaż dwa dymy chyba nakręciliśmy. Także z tego się ogromnie cieszę. No i co? Czekam na same wydarzenia już na gali.
Dzięki wielkie. Myślę, że na pewno coś jeszcze będzie. Jeżeli nie druga konferencja, to na pewno inna forma przedstawienia wam zawodników, bo na tym mi zależy na pewno.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Dzięki.